Ja witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Wojti oczywiście i witam was w kolejnym odcinku Wieczysto Kraków, w którym będziemy po prostu kończyć tą karierę. <laughs> Tutaj mam milion dwieście na transfery, jeśli się nie mylę. No dokładnie, no milion dwieście na transfery, także no kurde, zaszalałbym, szczerze mówiąc. No bo to już trzeba, to jest ten sezon, w którym trzeba awansować do tej pierwszej ligi. W sensie, no to po prostu symulowałem poprzednie mecze, nie? Ale no kurde, jak ma się taką sumkę, to myślę, że już można by było coś się postarać. Yy, Szewczyk ma sześćdziesiąt jeden. Dobra, dobra. Yy... Chociaż w sumie co ja bym miał tutaj kupować? Nie mam pojęcia. Yy, w pierwszej lidze dopiero na awans do Ekstraklasy będziemy kupować coś. Symulujemy po prostu całkowicie tą karierę. Dobra, teraz lecimy do dwudziestego drugiego tego czerwca, bo ja nie... Nie, ja dziękuję za udział, tak. Nie chcę udziału. Lecimy po prostu na sprincie, tak jak wcześniej leczyliśmy. Yy, Hurdur, kaj to jest, yy, tutaj, no. Znaczy, no mógłbym sobie do pierwszego czerwca sprawdził, jak to wygląda tam z, z, z ten... Yy, z kontraktami, nie? Bo tam już wcześniej mogliby urwać, no to kurde, to musiałbym już w styczniu zobaczyć, a właściwie to już przed styczniem, żeby ktoś tam nie zabrał na jakiegoś wartościowego zawodnika, wiadomo. Yy... A to co to jest za mecz? Chwila. Yy, Mieszko Gdańsk. Yy, Gniezno, Jezus, nie Gdańsk. Yy, za dużo rafcia, za dużo rafcia było oglądane. Sandecja spadła z Fortuna pierwszej ligi. To jest ciekawe w sumie. Jezus, bo ja nie popatrzyłem na spadki i, i, i ten... I awanse w innych ligach. Tak średnio trochę. Coś czuję, że zaraz wywali tą karierę. Tak, kółko śmierci się to kręci. Czuję, że zaraz może wywalić tą karierę. Gdybym nie symulował w kalendarzu, to by na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wywaliło już w pierwszym czy drugim sezonie. No a tak to... Znaczy nie. Właśnie symulowałem w kalendarzu inny, na innych karierach, no i nie idzie. Mi się zdaje, że właśnie przez to, że grałem mecze, to może nie wywalać. Albo że to była pierwsza kariera i nie, po, po prostu nie idzie grać wielu karier naraz yy, w tej chwili. No nie wiem, jak to działa, bo to wiadomo, jest mod i jednak to nie jest gra normalna, nad którą można panować w jakiś sposób, nie? Yy, tylko po prostu to jak coś po prostu się nie, nie będzie zgadzało z algorytmem, to jep i nie masz kariery, nie? Także szkoda troszkę, że tak to działa. Ale co mogę? Yy, kurde, żeby nam nie, już w tym czasie nikt nie zabrał zawodnika. No, no, tak, tak mówiłem, że będzie. Tak sto procent to było. dwunastu zawodnikom kończą się kontrakty. Zajebiście. To, to było oczywiste, że tak to się skończy. Było tak pewne, że tak to się skończy. Nasz kluczowy prawy obrońca.
Mm, sporadyczna gra. No kurde, yy, cztery lata. Lecimy dalej. Jampich, kluczowy zawodnik, znaczy no może być ważny, dajmy mu na cztery. Yy, Szewczyk, dajmy mu na dwa lata, nie na rok, hopie. Kluczowy zawodnik, znaczy no może będzie ważny, może będzie. Yy, tak też będzie. Korczyk, no to jest nasz kluczowy zawodnik, także do te, co do tego nie ma wątpliwości. Dajmy mu na cztery. Myślę, że mógłby się zgodzić. Yy, Krasucki, no to jest sporadyczna gra co najwyżej. Na trzy lata. Lecimy dalej, symulacja. Krawczyk, sześćdziesiąt jeden już overalla, także no wow, zaraz on może wskoczyć za Załuskę. Yy, kluczowy zawodnik, yy, w sensie nie, sporadyczna gra, zmiennik, no zmiennikiem jest. O Jezus, nie dałem mu pensji takiej, jakiej by chciał. Dobra. Manuel Kuman, no jak najbardziej zasługuje na te dwa tysiące, co do tego nie ma wątpliwości. Znaczy no patrząc na jego statystyki i liczby, to nie za bardzo, ale robi różnicę jednak na boisku. Jest naszym liderem, no już sześćdziesiąt dziewięć overalla. Aha. Yy, śmieszna liczba, le-, whatever, lecimy dalej. Bartkowiak, cztery tysiące, no i dam mu cztery nawet lata, kluczowy zawodnik, no i tak niech będzie. Yy, Skibicki, taką chcesz mieć yy, pensję, no to lecimy dalej, ważny zawodnik. Yy, Pachowicz, Pachowicz, sześćdziesiąt jeden overall już, no to dwa tysiące może być. Yy, sporo zmiennikiem jest Pachowicz. I jeszcze został nam Adamec, który jest kluczowym zawodnikiem naturalnie. Dają mu na cztery lata, może zaakceptuje Adamec. Yy, też ma sześćdziesiąt dziewięć, czy mi się zdawało? A sześćdziesiąt siedem, no kurde, ja już widzę wszędzie sześćdziesiąt dziewięć. Yy, ha. Whatever. Lecimy dalej. Yy, kura, ja, no kurde, trzeba już było ściągnąć coś. Yy, Bartusiak spada, spada mu już ocena, nie? A on jeszcze się pruje do mnie o coś. Yy, skończył karierę Załuska, a przecież mu dają kontrakt na cztery lata. Czemu on nagle sobie stwierdził, że mówi nara? Ej, ale to jest plan sprytny. To jest bardzo sprytny plan. Moglibyśmy zatrudnić juniora, już mieć w dupie totalnie zasady tej serii. Yy, to jest bardzo sprytny plan. Jestem w szoku, że jestem taki sprytny, chociaż w sumie może nie aż tak dobrego. No, coś takiego. Szkoda, że, że, że nie z Polski jest ten frajer, w sensie frajer pod względem jego umiejętności skauterskich. Dajmy mu na te sześć miesięcy, no, no bo to pół roku, nie? Whatever. Lecimy dalej. No po prostu nie chcę się transferować zawodników, możemy zrobić w ten sposób. Co mogę więcej powiedzieć? Hubert Pachowicz, no odrzucamy wszystko po prostu, niezadowolony jest, czym jest niezadowolony? Liczbą występów? No, przykro mi, no, trzeba było wcześniej wypieprzać, no, jak miałeś okazję. Lecimy dalej, no po prostu symulujemy, mi się zdaje i Mm, Krawczyk, aha, bo on jest kluczowym bramkarzem, także no w sumie to logiczne, czemu urośnie ta ocena. E, prawego obrońcę bym chciał jakiegoś fajnego zobaczyć. Czy ja dostanę jakiegoś fajnego prawego obrońcę? Tutaj nie. E, Wełcikowski. No to jest e, zawodnik, którego moż-, można było ściągnąć. Mm, ale poza tym to tak średnio cokolwiek. E, prawy pomocnik, lewy obrońca. No, na pozycja, dowolne cechy. E, prawy obrońca jakiś dostanę. Byłbym wdzięczny, dzięki. Artur Bogusz. Yy, z Radomiaka, także no już trochę lipa. Ale Beneta. Beneta mógłby być. Dobra. Yy... Lenkiewicz, o to jest yy, z Elany Toruń. No, z, Ele, kariera Elaną była grana. Już. No wiecie, od tyłu Elana to Anale, haha. Yy, nieśmieszne. Taki, taki już jestem, no przykro mi. Yy, Szewczyk, jak odchodzi z klubu? Co jest? Jaki to jest... Kto to jest Szewczyk do Jana Pawła? Jezus, dobra, ze strikerem to akurat będzie prosta sprawa nieco. Mm, no tutaj mogę już popatrzeć, czyli mam już strikera praktycznie, nie? Mm, ale i tak troszkę chamsko. Yy, Władysław Gutkowskis. Mm, Artur Siemaszko, no musi być Siemaszko w Arce Gdynia, także no raczej nie. Yy, ściągnąć coś. Uuu, za pół roku mu wygasa kontrakt, ale nie, bo on dwadzieścia dwa chyba, jeśli się nie mylę, ten chłop. Czy ile miał? Nie, ty masz dwadzieścia osiem, czemu mi się wydawało, że masz dwadzieścia dwa? Gustkowski, jemu nie wygasa akurat kontrakt. Dobra, ale zobaczmy po prostu, co tu mamy. Lecimy dalej. Yy... Baran w Wiśle Kraków jest. Co za chłop? Yy... Kersten Ayong. Yy, sześćdziesiąt cztery overalla już, no to git, niech się rozwija tam, w sensie mi to tam zwisa. Yy, mógłbym Denisa Balań-, Balaniuka zakupić już w tej chwili, chociaż w sumie to jest planem sprytnym, aby za pół roku coś kupić, nie? Tak mi się zdaje przynajmniej. E, to jest... No, jak teraz o tym myślę, to to jest plan rzeczywiście sprytny. E, odejdzie sobie Szewczyk i akurat w tym czasie wchodzi do nas e, zawodnik inny. A no to jak kończysz w wieku trzydziestu dwóch lat, no to nie wnikam. No, tego Koulurisa. To, to byłby sprytny plan. W sensie, no mamy hajs, nie? No mamy hajs, to kurde. Yy, symulujemy ze skro-, nie no, to jest ryzykowne w moim, w moim, w moim, yy, z moim szczęściem ryzykować jakiś mecz. Jurkowski, ile on ma w ogóle lat? Bo mi się wydawało, że on już będzie się toczył ledwo. No trzydzieści dwa. To nie taki stary jednak.
Nie, symulujemy z Rakowem często... Ze Skrą! Skrą, nie, nie Rakowem, przepraszam. Myślałem, że już zacząłem y, symulację. No po prostu symulujemy. jeden zero Skibicki. No, wraca coś z tej symulacji. Kuma przyjął ofertę, Krawczyk odrzucił, czemu? Krzysztof Szewczyk. No, kopie. Ja ci mogę dać inne wynagrodzenie, tylko że nie wiem, czy ty będziesz chciał podpisać cokolwiek w tej chwili, jak ty odchodzisz z klubu. Yy, niespełnione żądania finansowe Krawczyka. Bo odchodzi z klubu, nie? Yy, czekaj. A, bo on... Dobra, to ja teraz z nim nie będę negocjował, no po prostu nie ma jak, nie? Szkoda trochę. Znaczy, bramkarza też nie jest trudno znaleźć w sumie. Mm, znaczy nie, to nie było tu. Tu? Tak jest. No i w tej chwili też mogę sobie bramkarza znaleźć, chociaż jednak Misztal to nie jest taki bramkarz, którego bym oczekiwał. Mm, ale mogę zrobić tak. I już będę miał kogoś, kogo być może bym oczekiwał. Poskautujmy sobie wszystkich, bo czemu nie? Yy, no i tak może być. Yy, lecimy dalej, let's go. Dobra, dwa jeden, wow, to, to jest niesamowite, że w symulacji takiej, kiedy ja patrzę, to, yy, to, to im idzie wygrywanie. Absolutnie nikt się tego nie spodziewał. Jest cały czas oferty z reprezentacji mi przychodzą. Czemu mi przychodzą oferty z reprezentacji? Jakby, what, what, what the fuck? Bałtyk Gdynia tym razem. No już jestem y, zaraz za Bytowią Bytów. Także trzeba się pilnować i znając życie w tym meczu będzie remis albo porażka. No remis na szczęście, z dwojga złego. Z dwojga złego lepiej w tę stronę. Yy, no kurde, skauci... Czemu mi scouting idzie tak wolno? Halo. Kita dopiero szedł. No kurde, jakby... Kiedy ty, ty będziesz miał raport? Za sześć dni, to jest... Yy, kiedy? To pewnie koniec okienka, nie? Tak mi się zdaje. Oj, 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 tutaj może nie starczyć czasu, tak mi się zdaje. Może nie starczyć czasu. Może jednego dnia zabraknąć. Ale wreszcie czego? Dobra. Zobaczę, co my tu mamy. O, o, dobra, dobra, dobra. Yy, angaż po wygaśnięciu kontraktu. dwadzieścia pięć tysięcy! O, ty fajo. Dobra, znaczy w sumie można by to było ugrać. A można by? Kurczę blade. Dobra. Zrobimy inaczej. Kogo my tam mamy jeszcze z napastników?
Yy, Gutkowski z sześćdziesiąt sześć. No nie ma takiego chłopa, który miałby siedemdziesiąt overalla, nie? Yy, Jakub Junis, no to to jest automat, automat mi się zdaje, bo nie no. Jeszcze był tam ktoś, kto miał sześć... Kur, czemu ja nie mogę się wysłowić? Za szybko mówię. Nawet nie czuję, kiedy rymuję, ej. Może na rapera pójdę. Nie wiem, nie wiem, dobry plan to jest w sumie. Yy, lecimy dalej. Dobra. Nie wiem, czy tego Baleszczuka nie kupić. Chociaż w sumie zaryzykowałbym. Kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Chociaż zakontraktujemy cię. Yy, na P S osiem tysięcy, ciul, niech będzie. Whatever. Jakub Junis. Yy, no tutaj już wywalone w sumie. No i symulujemy. No w ogóle wow, transfer jakiś porządny się wydarzył, że Ismaili przyszedł do tego Tottenhamu. W sensie to i tak jest cienko, ale, ale może być. Mm. Dobra. Pokaż, ile to masz. No to lepiej nie, trzeba było zrobić inaczej, ale no już niech będzie. I tak będziesz lepszy od Szewczyka, który idzie sobie na rezerwę. I kadrę trzeba poszerzyć. A czy no już wysłałem mi tego skauta, także luz. Yy... Dobra, w sumie to już przesymulowałbym ten dzień. Nie, kiedy ja to wysłałem tego junior, yy, yy, skauta, Jezus, juniora. Skauta juniorów, to się zgadza. Trzeciego. No to super. To tutaj mamy. To przesymuluj mi to. Yy, ja chcę raport. Yy, comiesięczny raport zwiadowczy. No kurde, no kurde. No kurde. Przecież oni już mogą sobie wchodzić do drużyny. Aha, bo dwadzieścia pięć tysięcy trzeba płacić. Yy, I oni mają tam ile? pięćset euro yy, pensji, czy, czy jak? Yy, no, pięćset euro. dwadzieścia pięć tysięcy za transfer i pięćset euro. Nie, naj, nie ma najwyższego czasu, Boruń. Skąd ty jesteś w ogóle? Z jakiej cię... Skąd jest Boruń? Ja sobie nie przypominam, żebym ja go kupywał. Totalnie sobie nie przypominam. Jezus Maria, to ja mam... Co ja mam? Rozdwojenie jaźni, czy co? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie... Znamy się. Dobra. Lecimy tak. Do kolejnego sezonu symulujemy i patrzymy na scouting.
Jestem ciekaw, w którym momencie to wywali. Yy, już mamy kolejny miesiąc i mamy scouting. Yy, I to by było w sumie ciekawsze, jakbym tak sprawdzał. Czy to już jest w akademii, nie? Yy... Aha, to jest to, to, to jest z naszego klubu, tak, dobra, to by się zgadzało. Aha, i oni mają od razu overale. Dobra, a potencjał mnie tutaj tak średnio interesuje, byleby mieli overall dobry. Oto Szczybra od razu, kontrakt, yy, kluczowy, czy nie kluczowy, wywalony w sumie, on nie potrzebuje roli mieć. Yy, no i niech tak będzie. I S P O mamy Paweł Król. Znaczy, no Paweł Król to niech się tam skautuje, niech będzie. Yy, cokolwiek. Dobra, oni niech zostaną chwilę, chociaż w sumie... Wow. Oferta. E, Walia. Czemu chciał Walię? Nie chciałbym w sumie. Walone. Yy, Pachowicz chce yy, się pakować. Yy, aha, bo on jeszcze nie zaakceptował kontraktu, dobra. Więc jeszcze ten czas, w którym juniorzy musieli akceptować kontrakty. To jest tak głupie zrobione, ale... Ale niech będzie. Już jest trzeci? Jezus Maria. A tutaj zerkam telefon co chwilę i już jest y, miesiąc zrobiony. Yy... O, to, to jest dobre, to jest dobre, ja chcę go. Ale te niskie overale mają, w sensie, no kurde. Mi nie zależy na potencjale aż tak. Mm. Dwóch S P O, no kurde, ja nie potrzebuję S P O. Irlandia Północna, no raczej chyba nie. Szczyrba niech tu wchodzi. Boron niech sobie schodzi. No i niech tak będzie. Dobra. Pachowicz mógłby być sprzedany w sumie, jak teraz o tym myślę. I lecimy do trzeciego następnego miesiąca. Ogólnie patrzyłem, jak wyglądają te tabele. W maju się zobaczy, w maju, w maju się dzieją cuda. No i mamy już trzeci. No, Jovanowicz teraz dał raport. Jego podpisujemy. Ich tutaj nie za bardzo.
W maju, w FIFA piętnaście bynajmniej tak było, że w maju co roku e, raport majowy to oni im overale rosły znacznie, także może tak będzie i tym razem i będzie coś niesamowitego. E, Kuma złamania Obojczyka, więc nie będzie go przez dwa miesiące. Kuma, no kurde. E, Junis sześć tygodni, no sła, słabo się dzieje w tej Wieczystej, na szczęście ja nie muszę nad tym sprawować pieczy. Yy, jak wygląda tabela w ogóle? Jesteśmy pierwsi w drugiej lidze, no i zarąbiście. Wystarczyło napastnika zmienić, no co mogę powiedzieć. A to jest maj i overalnie podrosły, no to kurde. Słabo, to... Znaczy no my już ligę sobie skończyliśmy, no bo my nie mamy baraży. Także super, udało się awansować wreszcie. Przez te dwa razy w barażach nie graliśmy nawet w finale, a teraz awansik. Także zarobiście. Czemu ja zawsze dostaję bramkarza albo S P O w tej karierze, jeśli chodzi o juniorów? Yy, wygasające kontrakty piłkarzy. Awać Krawczyka i dałem mu pensję i niech się wali. Yy, tak będzie. Ważny zawodnik, ale zaraz go sprzedamy i tam damy tym juniorom pograć, no bo właściwie to jest... Yy, właściwie nie grają, nie? Czemu nie? Też rozwój jest yy, przyspieszony w, w tej karierze ewidentnie. Także, także niech tak będzie. Dwa mecze zagrał Szczyrba i zero czysty kąt. No to, to tak zbyt dobrze o nim nie świadczy. No, już mam raport. Górski, dobra. To Wawrzyniaka bym wywalił. A reszta niech sobie siedzi. Niech myśli, że ma szansę. Krawczyk odrzuca. Czemu odrzucił? Nie widziałem, czemu odrzucił. Dobra, ja taki zawsze sprytny jestem, to że... Ty pajacu głupi. Jak niespełniony... A to jest co? Dobra. Nieważne, wywalony. Ty akceptujesz ten kontrakt i kaput. Aha, bo nie jesteś... Whatever. Już? Jak inne wynagrodzenie? Przecież to jest debil. Dobra, wywalone w sumie i tak nie potrzebuję go. Dobra, jeszcze można było sobie symulować w ten sposób. No ja wiem! Ja wiem, ja to wiem, że jemu kontrakt wygasa, naprawdę. Nie potrzebuję przypomnienia. <laughs> Zaplanowane spotkanie, ta, ta, to już wszystko jasne jest. No i dziękuję bardzo, koniec sezonu. Niesamowity sezon. Jesteśmy bardzo... No i super, zarobi się, też się cieszę. No i let's go! Lecimy.
Po prostu. Dalej, jestem ciekaw, kiedy to, tą karierę wywali. Mi się zdaje, że tak już powinno wywalić. Ale może jeszcze nie wywali. Nie wiem. Nie znam się. Zdaje mi się, że w tej chwili bym kończył, tylko bym zobaczył, czy tą karierę nie wywali przypadkiem, bo jakby wywaliło, to by było super. W sumie pierwszy raz tak robię, także możliwe, że wywali akurat w tej chwili. Znaczy może też wywalić teraz podczas zapisywania, tak też mogło być. Ale miejmy nadzieję, że nie, że przesymulujemy do dwa tysiące czterdziestego i, i zobaczymy, jak to wyglądała piłka w tym, yy, w tym czasie. No, coś długo się wczytuje, ale już jest. Mamy Fortuna pierwszą ligę. Dobra, zas-, zasejwowałbym na szybko. Sejwujemy i... Um, dwa miliony, no i to, no i to się szanuje, to się za-, szanuje. Nie wiem, jaki mam cel w lidze, nie patrzyłem. Biuro, yy, cele, cele, gdzie jest moje... Yy, o, tu jest cele. Yy, zakończ, nie zakończ sezonu w dole tabeli, dobra. Yy, dobra, dobra. To jest zrobienia moja kariera. Podsumowanie kluby, tytuły ligowe dwa, zwycięstwa w Pucha-, w Pucharze Krajowym. Łączne zarobki, wow. Statystyki klubu dziewięćdziesiąt cztery zwycięstwa, sześćdziesiąt remisów i trzydzieści osiem porażek. No tak, tak, tak przeciętnie, nie? Yy, Klub Wieczysta Kraków. Aha, to już jest poszczególne sezony, analizuję. Dobra, dobra. Cztery sezony już zagrane i jeszcze nie wywaliło, także super. Dobra, symulujemy i zobaczymy, czy, na, czy wywali. Nie, ja nie chcę udziału w, w turnieju przedsezonowym. To nie jest realistyczne. O! To jest y, juniorzy? Ta, to są tych, który, których mogę ściągnąć. Także super, tego mi dawaj. Znaczy tutaj bardziej chodzi o overall w sumie niż o potencjał, ale, ale też może być. A nie pod-, mogę podpisać jeszcze tamtych, ja pierdzielę, dobra, nieważne, bo już się scouting skończył, jeśli się nie mylę, dokładnie. Yy, nie wiem, czemu mi samą przeskoczyło, nie powinno tak się dziać. Yy, dawaj z Polski tutaj. Dawaj na dziewięć miesięcy i let's go. Jakby miał wywalić, to zdaje mi się, że już by cztar-, czwartego wywaliło, także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie w sumie, chociaż tutaj się nic nie dzieje totalnie. Nawet, Jezus, nawet nie sprawdzam, jak ta ekstraklasa wyglądała w tym czasie, to jest <laughs> niesamowite, nie? Mógłbym sprawdzić, jak to wygląda, chociaż a nie, że symuluję i, i, i nic się nie dzieje.
Dwóch S P, klas klasycznie. Dobra, w sumie wywalone, ściągamy go. Yy, dawaj mi tego bistułę. A czy nie, no dobra, niech on sobie tutaj po, pochilluje. Yy, możemy zobaczyć, jak teraz wyglądają tabele w Polsce. Polska, Polska, dawać Polskę. Jest yy, Ekstraklasa, G K S Katowice w Ekstraklasie, no. Olimpia Grudziądz w Ekstraklasie, to, to jest ciekawe akurat. Tak trochę nie po kolei idę. Yy, co tutaj jest jeszcze ciekawego? No w sumie tutaj nic za bardzo. No, Olimpia Grudziądz i G K S Katowice to jest niesamowite, bo oni grają w drugiej lidze na starcie. Ym, w Fortuna pierwszej lidze. To tu mamy. Ym, z takich ciekawszych rzeczy to Siarka Tarnobrzeg, która zrobiła dwa awanse, tak jak my w sumie. Nie, oni grali chyba z nami w czwartej lidze, także, także zrobili tych awansów trochę, Siarka Tarnobrzeg, tak jak my w sumie. Z tych takich bardziej niespodziewanych tutaj nic nie ma za bardzo. Czegoś, czego nie można się było spodziewać w rzeczywistości. Tutaj druga liga. Eee, też raczej nie ma nic takiego, czego można by się było nie spodziewać. No ewentualnie można by się było przyczepić do tej Termaliki, której bliżej jest Ekstraklasy niż, niż drugiej ligi zdecydowanie aktualnie. Poza tym realistycznie. Tutaj G K S Jastrzębie w trzeciej lidze, no to już nie jest aż tak realistyczne, mi się zdaje. Eee, Puszcza Niepołomice to też nie jest zbyt realistyczne. No i reszta to tak nieznośnie. I tutaj może coś będzie niesamowitego. Gryf Wejherowo to też, że w czwartej lidze to, to jest, to jest nie, nieciekawe zbytnio. Zawisza Bydgoszcz też, też, znaczy Zawisza spada tylko jeden poziom rozgrywkowy, no ale jednak zdawało się, że będą awansować, tak samo Polonie zresztą. No ale to było na tyle, dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku, no i w sumie cześć!